Mateusza Morawieckiego zmarł w zeszłym roku, szef polskiego rządu wspomniał mężczyznę w trakcie konferencji dotyczącej koronawirusa. To będą dla polityka bardzo smutne święta. Szefa polskiego rządu odszedł w zeszłym roku, a bardzo przeżył jego śmierć. Kornel Morawiecki był politykiem i nauczycielem akademickim, syn wspomniał o nim na konferencji prasowej dotyczącej pandemii koronawirusa w Polsce. Słowa wzruszyły wielu obywateli. Mateusza Morawieckiego zmarł w 2019 roku zaapelował do obywateli, aby poważnie potraktowali rządowe zalecenie kwarantanny i powstrzymali się od rodzinnych spotkań podczas nadchodzących świąt wielkanocnych. Według słów polityka, to szczególnie ważne w kontekście zahamowania przyrostu pacjentów zakażonych wirusem SARS-CoV-2, który aktualnie paraliżuje życie nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. W trakcie konferencji szef polskiego rządu przyznał, że rozumie, jak trudno będzie Polakom odrzucić tradycję i dostosować się do obecnie panujących zasad, jest to jednak niezbędne, by zapewnić sobie i innym bezpieczeństwo. Polityk wyznał, że on sam w tym roku pozostanie w domu i spędzi święta w towarzystwie żony i dzieci. Premier wspomniał tatę podczas konferencji prasowej. Podczas swojej wypowiedzi o polskich rodzinach, poruszył również temat swojego ojca, który zmarł w drugiej połowie 2019 roku. Kornel Morawiecki był dla niego autorytetem, a jego śmierć wstrząsnęła synem. Szef polskiego rządu ze łzami w oczach wyznał, że to dla niego niezwykle trudny czas. Mężczyzna bardzo ubolewa również nad tym, że nie spędzi tych wyjątkowo smutnych świąt wspólnie ze swoją mamą. Wszyscy byli poruszeni jego niezwykle emocjonalnymi słowami. 2. Na koniec złożył świąteczne życzenia obywatelom i zaapelował do wszystkich, by nie tracili nadziei, pomimo przygnębiającej atmosfery, która obecnie panuje w kraju.
Niech ta nadzieja zwycięstwa życia nad śmiercią zagości w polskich domach. Mimo tego smutku chciałbym życzyć, żeby te święta Wielkiej Nocy były wypełnione nadzieją, powiedział.